Dzień dobry, nazywam się Drożdż Michał, jestem instruktorem kickboxingu w Uczniowskim Klubie Sportowym Rywal Gliwice. Serdecznie zapraszam na pierwsze otwarte Mistrzostwa Śląska w kickboxingu, które będą się odbywać u nas w Gliwicach na hali sportowej Górnych Wałów. dwudziesty trzeci listopad. Zawody zaczynają się o godzinie dziesiątej, zaczynają się pierwsze walki. Finałowe walki zaczynają się o godzinie szesnastej zero zero. Okej. Podstawowe techniki bokserskie, ciosy proste, ciosy sierpowe, ciosy haki, e, kopnięcia, które będą frontalnie, kopnięcia, które są boczne, na udo, e, na głowę. Bardzo serdecznie zapraszam na, do wzięcia udziału w, w takich eventach sportowych. Jest bardzo dużo walk na wysokim poziomie. Będą to walki o Mistrzostwo Śląska. Warto przyjść i zobaczyć, jak zawodnicy sobie radzą na tak dużej imprezie.